Dzień dobry, to jest podcast Zadanie dla chętnych. I na początek chciałabym, żebyśmy wspólnie zastanowili się, kim są ci ludzie, którzy w wakacje myślą o szkole. Administracja szkoły, zapewne nauczyciele, którzy tak kochają swój zawód, że nie mogą się doczekać, aż wrócą do klas i będą mogli znowu nieść kaganiec oświaty. Trochę się wewnętrznie śmieję, kiedy to mówię. Ale są to też oczywiście dzieci i ich rodzice. I o ile wydaje mi się, że dla wszystkich jest oczywiste, że rodzice pierwszoklasistów, czy to w szkole podstawowej, czy w szkole średniej, są szczególnie zainteresowani tym, jak będzie wyglądać ich życie od września, a uczniowie z pewną ekscytacją, może także z niepokojem, wyglądają początku kolejnego etapu w życiu, który może przynieść im zarówno miłe, jak i mniej miłe wspomnienia. O tyle jest jedna grupa, która moim zdaniem jest niedoszacowana pod kątem stresu, jaki jej towarzyszy. I są to ósmoklasiści, przyszli ósmoklasiści oraz ich rodzice. To do nich skierowany jest dzisiejszy odcinek. Podobny odcinek przygotowałam o maturzystach oraz ich ostatniej klasie, ale to jest inne nagranie i w związku z tym rodziców maturzystów oraz maturzystów kieruję do tego innego nagrania. Treści będą się w dużej mierze powtarzać, no ale jednak specyfika tych grup wiekowych jest trochę inna i dlatego postanowiłam, że dwa oddzielne odcinki mogą lepiej odpowiedzieć na potrzeby młodych ludzi i ich rodziców. Ostatnia klasa, witamy w szkole. Teraz wy jesteście starszakami i teraz wy jesteście najstarszą klasą i to wy będziecie w tym roku świętować opuszczenie murów naszej cudownej placówki. Ósmoklasiści przeszli już przez kilka trudnych momentów. Przejście z zerówki do pierwszej klasy, a potem przejście z trzeciej do czwartej klasy były niewątpliwie stresujące, a potem ten moment, w którym się kończy szóstą klasę i idzie do siódmej klasy i taki dech oczekiwań zaczyna nam czołgać się po plecach. Przedmioty szkolne stają się coraz trudniejsze i tak zaczynamy odliczać. Jeszcze 12 miesięcy, 11, 10 do egzaminu ósmoklasisty, który da nam wstęp do szkoły średniej naszych marzeń.
Jeżeli ktoś doskonale wie, od kiedy skończył grupę maluchów w przedszkolu, że chciałby zostać na przykład socjologiem, no to teraz już mniej więcej zna swoją ścieżkę życiową i może nie stresuje się aż tak bardzo. Ale dla niektórych koniec etapu to jest też moment, w którym dopiero odkrywają, co chcieliby robić, albo wręcz nie wiedzą. Szczerze mówiąc, trudno wiedzieć dokładnie, kim się jest i dokąd się zmierza, kiedy się ma kilkanaście lat i dopiero zaczyna się być nastolatkiem. Zamknięcie etapu szkoły podstawowej to taki moment przejścia, to jest ważny moment i trzeba też w odpowiedni sposób go uczcić, celebrować. Wydaje mi się, że można przeżyć ten rok w taki sposób, żeby nie tylko był podszyty stresem przed tym, co będzie dalej, ale także radością z tego, co już się osiągnęło i z tych wszystkich rzeczy, których człowiek już się nauczył i których już dokonał. Zanim pójdziesz do ósmej klasy, możesz mieć takie momenty niepokoju, że to ostatnie powtórki, że już więcej ten temat może się nie pojawi na matematyce czy na języku polskim, że teraz to już naprawdę trzeba się zacząć uczyć. Zanim jednak wpadniesz w spiralę stresu, może pomyśl przez chwilę, co jest dla ciebie ważne i w jaki sposób chciałbyś pamiętać ten rok. Czy jako taki okres przygotowawczy do nowego etapu w życiu, w którym skupisz się na swoich ulubionych przedmiotach i niejako przygotujesz się do pójścia do szkoły średniej na profil, który ciebie interesuje? Czy może poświęcisz ten czas na rozwój zainteresowań poza szkołą, nie myśląc aż tak bardzo o tych wszystkich egzaminach i o tym, że koniec tego etapu wyznacza dla ciebie też moment, w którym dostaniesz świadectwo ukończenia szkoły podstawowej i potem będziesz już z nim żył, z takim, jakie masz. Dla innych osób dobre oceny mogą być priorytetem, dlatego że z jakiegoś powodu czerwony pasek albo, nie wiem, szóstka z matematyki stanowią dla nich wartość. A może dobra zabawa. To jest ten moment, w którym grupa rówieśnicza zaczyna być coraz ważniejsza i można zdobyć przyjaźnie na całe życie. Szczerze mówiąc, im się jest starszym, tym chyba trudniej się zaprzyjaźnić. A kiedy się ma te kilkanaście lat i dużo wolnego czasu i głowę pełną pomysłów, można jeszcze nawiązać znajomości, które w przyszłości będą procentować, które zostaną z nami do końca życia. Albo które nie zostaną z nami do końca życia i to też jest okej.
Jest wiele możliwości, co można zrobić z ósmą klasą. Niestety już wspomniałam, że to może być też moment dużego stresu. Tak dla uczniów, jak i dla rodziców, a czasami te dwie grupy będą nawzajem się nakręcać w tym stresie i w tym takim niepokoju. Dlaczego? Dlatego, że pomimo, że każdy rodzic chciałby, żeby jego dziecko było szczęśliwe, to często myślimy o szczęściu naszych pociech bardziej w kategoriach przyszłości, że chcielibyśmy, żeby było szczęśliwe w przyszłości, a szczęśliwe w przyszłości będzie, kiedy będzie mieć dobrą pracę, kiedy będzie dużo zarabiać, kiedy nie będzie musiało się martwić o swój byt, kiedy będzie mogło pozwolić sobie na fajne wakacje i urlop, a myślimy, że dziecko może nie być szczęśliwe w niskopłatnej, nużącej, ciężkiej, fizycznej pracy. Więc wielu rodziców ma tutaj przekonanie, że to, co da dzieciom szczęście, to dobre wykształcenie, czyli trzeba iść do dobrej szkoły średniej, czyli w ósmej klasie należy przysiąść. I to najlepiej przysiąść nad przedmiotami egzaminacyjnymi. W 2024 roku to będą trzy przedmioty: język polski, język obcy oraz matematyka. I wielu rodziców czułoby się usatysfakcjonowanych i byłoby im ciepło na sercu, gdyby się okazało, że ich dzieci mają ponadprzeciętne wyniki na egzaminie ósmoklasisty i dostaną się do szkoły średniej z mniejszym stresem i niepokojem niż można by się spodziewać po tegorocznym poziomie stresu i niepokoju u absolwentów szkół podstawowych. Tak, rekrutacja w roku 2023 nie była przyjemna. Dla wielu osób nie była stresująca, dlatego że dostali się do szkoły pierwszego wyboru, na wymarzony profil i są zadowoleni i mieli fajne wakacje. Ale w chwili, kiedy to nagrywam, czyli w sierpniu, jeszcze jest wiele osób, które piszą odwołania albo które nie są do końca zadowolone z tego, jak poszło im w ósmej klasie, nie są zadowoleni ze swojego świadectwa i z wyników egzaminu i no niestety do jakiej szkoły muszą iść. Pójdą do tej szkoły, w której zostały miejsca i może nie będą z tego zadowoleni. To może rzucić nam pewne światło na to, co jest w głowie tych, którzy stają do tego wyzwania. Wyzwania, które się nazywa ostatnia klasa szkoły podstawowej. Kilka słów ode mnie. Tutaj Dosyć istotne jest, żeby już w tej ósmej klasie umieć się uczyć. Więc jeżeli słuchacie tego odcinka na samym początku tego wyścigu, w sierpniu, może we wrześniu, użyłam słowa wyścig, bo tak mi się skojarzyła tegoroczna rekrutacja, po prostu bitwa na punkty. Powiedzmy więc, że chodzi o to, żeby się nauczyć, tak, żeby dobrze, dobrze się nauczyć, mieć fajne oceny, dobrze zdać, no to już jest ten moment, w którym warto byłoby wiedzieć, jak się uczyć. Dla niektórych osób pomocą mogą być rodzice, którzy są wystarczająco kompetentni, żeby nauczyć swoje dzieciaki tej trudnej sztuki kojarzenia faktów, zapamiętywania, analizy i syntezy. Być może niektórzy nie lubią uczyć swoich dzieci, albo nie potrafią, albo nie mają takiej wiedzy. Wtedy jest odpowiednia literatura, jest też wiele materiałów w internecie. Można tę wiedzę zdobyć. Jak się uczyć, żeby się nie przemęczyć, a umieć wystarczająco. A teraz odchodzę trochę od tych przedmiotów egzaminacyjnych, bo ósma klasa to też nauka innych, często bardzo fascynujących rzeczy. I ta umiejętność, żeby przyswajać wiedzę, żeby wchłaniać informacje i żeby ćwiczyć we właściwy sposób umiejętności, może być kluczowa. Jeżeli jesteście zainteresowani i potrzebujecie poleceń konkretnych książek, kanałów albo innych materiałów, dajcie znać, wtedy chętnie podzielę się swoimi takimi czarnymi końmi. Może to nie jest najlepsze określenie. No, nazwijmy je czarne konie, tak chwilowo. Jak wymyślę coś lepszego, to w kolejnych odcinkach <laughs> będę używać tego nowego określenia. W każdym razie takie materiały, które są świetne i dadzą Wam wiedzę i jest tego sporo. Dosyć istotne jest też radzenie sobie ze stresem. Jeżeli już się u nas pojawi stres, to w zasadzie całe nasze życie staje się mniej przyjemne, więc takie umiejętności radzenia sobie z tym napięciem albo przekuwania go w coś dobrego i w coś produktywnego, to jest ważne i myślę, że dla wielu osób jest kluczowe. Gdybym zaczęła teraz rzucać statystykami znikąd, no to czułabym się niegodna swojego tytułu doktora nauk ścisłych i przyrodniczych, gdzie większość twierdzeń trzeba jednak podeprzeć jakimś dowodem, więc nie rzucę statystyką, tylko powiem, że w mojej ocenie Więcej osób jest zestresowanych tym czasem, niż się do tego przyznaje. Oczywiście niektórzy też są zestresowani, powiedzmy, na pokaz, w taki sposób, że wszyscy się boją, to i ja się będę bała, ale tak naprawdę to jestem pewien, że pójdzie mi świetnie. Jeżeli należycie do tych osób, to przestańcie wprowadzać nerwową atmosferę i bądźcie szczerzy. Wiem, że będzie super i nie boję się i mogę nawet pomóc wam, innym ludziom się wyluzować. Jeżeli jednak się boicie, stresujecie, no to jest też moment, żeby zadbać o siebie i o swój dobrostan i poszukać pomocy. Nadmierny stres jeszcze nikomu nie pomógł. Jest to taki cichy zabójca produktywności i kreatywności. Nie jest wam potrzebny. Jeżeli nie śpicie po nocach, bo się boicie szkoły, to jest bardzo zły znak. Zwłaszcza jeżeli to się dzieje jeszcze zanim tę szkołę zaczniecie, czyli w wakacje, no to to jest bardzo, bardzo, bardzo zły znak. Trzeba się nad tym pochylić. To jest taki moment w życiu, kiedy zaczynają się lata nastoletnie i pewne wyzwania, które się z nimi wiążą. Nie twierdzę, że bunt nastolatków, czy że trudny okres dorastania muszą być momentem męki, ale faktem jest, że człowiek dojrzewa i zaczyna myśleć po prostu w inny sposób. Zaczyna postrzegać świat w inny sposób, traci pewne ideały, zyskuje inne i w związku z tym też zarówno rodzice, jak i młodzież muszą dać sobie prawo do tego, żeby tacy być, żeby to zaakceptować, że już nie są takimi dzieciakami, które ledwo co poszły do szkoły i w zasadzie biorą wszystko za dobrą monetę, tylko że są dorastającymi młodymi ludźmi. To nie jest najlepszy moment na wielkie kłótnie nad kształtem społeczeństwa i świata, ale nie ukrywajmy, że właśnie w tym czasie często takie dyskusje się pojawiają i często pojawia się różnica zdań. Bądźcie dobrzy dla swoich rodziców, kochani uczniowie, bądźcie dobrzy dla swoich dzieci, kochani rodzice. Przejdziecie przez ten czas razem, silni i tacy mocniejsi, jak już przetrwacie to i za rok o tej porze będziecie się szykować do szkoły średniej. Skoro mowa o szkole średniej, to to też może być taki moment, w którym zaczniecie zgłębiać te przedmioty, które macie zamiar wybrać w liceum.
Być może w liceum, do którego chcielibyście się dostać, jest nauczony jakiś język, którego jeszcze nie znacie i może nawet trochę się obawiacie tej nauki, no to można już teraz zacząć sobie takie wprawki, zacząć się tak delikatnie osłuchiwać, delikatnie uczyć, z tym nastawieniem, że faktycznie pójdziecie do tej szkoły i do tej klasy i będziecie mogli tam zgłębiać wiedzę, która was interesuje. Bo tak Bogiem a prawdą, w szkole średniej, jeżeli będziecie chcieli, to będziecie mogli uczyć się innych przedmiotów tylko w minimalnym zakresie, a swojego ukochanego przedmiotu w maksymalnym zakresie. I będzie to doceniane i jestem pewna, że nikt nie będzie miał dla was złego słowa, jeżeli określicie, co jest waszym zainteresowaniem i co chcielibyście pielęgnować. Wymaga to jednak jakiejś wizji, prawda? Wizji przyszłości. A w sumie nie ma chyba lepszego sposobu na to, niż sobie to swoje przyszłe życie wymyślić. I mam dla Was takie ćwiczenie, które jest dosyć popularne też w różnych procesach, kiedy mamy sobie wyobrazić nasze życie w przyszłości. Zastanówcie się, jak długo macie szansę żyć. Ja określam swoją żywotność na około 120 lat. Tak, mam zamiar żyć 120 lat. W związku z tym, kiedy rysuję oś czasu swojego życia, to jest ona bardzo długa i nie jestem jeszcze nawet w połowie. Narysujcie sobie tak długą linię i podzielcie ją na takie dziesięciolecia albo pięciolecia i napiszcie, kim chcielibyście być w danym okresie, co chcielibyście osiągnąć. Na przykład, jeżeli ktoś dziś ma 13 lat, urodził się w roku 2010, no to na przykład na rok 2030 może sobie zaplanować: mam zdane prawo jazdy. Czemu by nie? Albo na przykład jestem na studiach medycznych. A co potem? Rok 2040? Mam odnoszącą sukcesy hodowlę bulterierów. Rok 2050? Byłam na wszystkich kontynentach. Dzięki temu, że powodzi mi się doskonale w pracy jako na przykład oceanograf i jestem wysyłana w delegację do najdalszych zakątków naszego globu, wszędzie, gdzie są oceany.
Widziałam już to wszystko i byłam już wszędzie. No i tak na przykład aż do 2110 roku świętuję setne urodziny w gronie najbliższych i mam na przykład 40 prawnuków. To dla osób, które cenią sobie <laughs> wartości rodzinne. Tak, <laughs> czemu by nie? Pobawcie się w ten sposób. Zastanówcie się, jak mogłoby wyglądać wasze wymarzone życie i potem po prostu dostosujcie to, co robicie w tym roku, do swoich wyobrażeń. Nie oznacza to, że musicie spełnić potem te wszystkie życzenia, ale wiecie, łatwiej dojść do celu, jeżeli znacie ten cel. Na razie to jest taki etap życia, że jeszcze wszystko się może zmienić, ale równie dobrze już teraz możecie określić sobie super fajną ścieżkę na resztę waszego życia. Mam nadzieję, że ten rok szkolny będzie dla was cenny, fajny, pełen odkryć i że jak już skończycie szkołę, stwierdzicie, że to był naprawdę świetny rok. Zadanie dla chętnych do rozwiązania w komentarzu jest dzisiaj takie. Jeżeli już skończyłeś szkołę podstawową, to napisz, co było dla ciebie ważne w tych ostatnich chwilach nauki w niej, o czym myślałeś i jakie miałeś plany, jaki miałeś pomysł. Ja na przykład mogę wam powiedzieć, co prawda ja kończyłam gimnazjum i szłam do szkoły średniej po gimnazjum, ale przez jakiś czas chciałam być weterynarzem i nałożyło się to u mnie na rekrutację do szkoły średniej. I tym sposobem <laughs> wylądowałam w klasie biologiczno-chemicznej, którą potem skończyłam. Być może też macie taką historię, a może ostatni rok podstawówki nie był niczym szczególnym. O tym też możecie napisać. Wielkie dzięki za to, że byliśmy dzisiaj razem i do usłyszenia.